Witajcie na moim kanale, dzisiaj gramy w Stumble Guys. Dobra, jaki skin wybrać? Nie biorę tego. Gramy. Mam nadzieję, że będzie jakaś łatwa mapa. <laughs> Nie umiem grać w Stumble. Nie, dobra, no ale dobrze. No, to gramy. Auć. To widać, że nie umiem. Dobra, git. Ajdź, myślałem, że mi się uda. Zdążę? Na luzie. Udało się. Potem otworzę jeszcze skrzynkę za 55, znaczy nie skrzynkę, kurde, co ja mówię. Spina za 55 gemów. <clears throat> Nie wiem po co, ale tak. Gramy. Oj, dobra, przegrałem. Postaram się w tym odcinku wygrać. Nie pytajcie, co za nazwa. Co jest? Nie pytajcie, co za nazwa, tak mi się wymyśliłem. Po prostu mega lubię jeża i tyle. Może? Ej, może zdążę. Ej, chyba zdążę. Czy zdążę? Jest! Udało się. Wow. No. Może się uda teraz wygrać. O, bombardment. Dobra, wygrałem. Chyba, nie wiem. Dobra. <clears throat> Nie wiem, czy gram z ludziami. Raczej tak. O kurde.
Mam nadzieję, że w ogóle się audio zrobi, bo niedawno mam mega problem z audio na filmach. Na przykład na moim kanale Slave tak średnio mi idzie. To dopiero dwa odcinki, kurczę, najgorsze spadnięcie ever. Na moim kanale Slave mam dwa odcinki i nie umiem wrzucić w ogóle trzeciego i w ogóle nie ma tam audio. O Jezu, reklamy nie mogę. No bo zagramy sobie teraz w Laser Dasha, zobaczymy, jak mi pójdzie. Okay. W Block Dasha nawet jestem dobry, ale w Laser Tracer, no jakoś tam mi idzie. Laser Dash. Dobra. W ogóle jak chce ktoś do mnie, do znajomych w Stumble Guys, to może pisać nick, ja akceptuję. Dobra, gramy. No. Ty, udało się, dobra, git. Wiem, nie umiem żadnych trików, ale nie jestem mistrzem. Jak już mówiłem, w ogóle słaby jestem w tą grę. Ale staram się odcinek z tego nagrać, żeby było fajnie, bo dawno odcinków nie było. Staram się teraz coraz regularnie robić, ale nie wiem, jak mi to pójdzie. W ogóle wiem, że moja nazwa to jest Fortnitowiec, ale będę teraz więcej Stumble Guys nagrywać i czasem Fortnite będzie. Tylko nie wiem, kiedy będę nagrywać Fortnite, bo raczej mi się teraz lepiej gra w Stumble Guys. No. Patrz, prawie umarłem przez laser, nie? Jest. Myślałem, że umrę. Gdyby się udało wygrać, to fajnie. Zobaczymy. Może, może. Laser Dash.
Dobra, lecę. Na początku w ogóle nie ma tych laserków. I to jest słabe, bo laser dash to laser dash jednak, nie? No. Miałem lekką przerwę od YouTube'a, dlatego nie było odcinków. Jedynie shorts tam jakieś wrzucałem społeczne. Dobra, koniec. Patrz, udało się. Ej, jest git. Nie wiedziałem, że mi tak nawet dobrze pójdzie. Ostatnio sobie grałem raz w laser... O, dobra. Laser Dash i w ogóle w pierwszej rundzie odpadłem. Ole fart. Dobra, dobra. No, przedostatni byłem, nowy git. Jeszcze jedną rundkę zagramy. I tyle. No wiem, że wygrał grę, no. Dobra, zmienię skina na tą ostatnią rundę. Kogo by tu wybrać? On niech będzie Black Demon. Dobra. Kurde, nudne to jest to czekanie na rundę. A jakby ten kanał nie będzie mieć w ogóle żadnych cięć, bo chcę mieć jak najbardziej realny odcinek. No jedynie jak będą jakieś reklamy, to wtedy się wytnie po prostu. Nie? Bo ja nic nie kupuję. Ja nie gram pay to win. Jak coś będzie trzaskać, to znaczy, że po prostu głośnik mi coś. Audio po prostu jakieś. Mam złe. O Jezus Maria, ależ głupio. O, już nie wyszło. Już miało być tak pięknie. Już miałem starać się wygrać. No. Co ja tak nic nie mówię w grze, ale po prostu się skupiam, bo jest... Nie lubię po prostu tej mapy. Dla mnie mega nie lubię tej mapy.
I po prostu się skupiam. Nic nie mówię. Dzięki, kolego. O, to się możemy się kolegami nazywać. Który tam farmie podtrzymał mi. Bardzo miło, bardzo miło. Aż tam ludzie latają. Jakaś luka idzie. No, ludzie tu latają tutaj. <clears throat> No i koniec rundy. No. Tak jak już mówiłem, można po prostu nie dodawać do znajomych. Ja akceptuję, jak kogoś nie zaakceptuję, to po prostu nie zauważyłem. No. <clears throat> Super, no życie, nawet dobra jest. No. O nie, przegrałem. Dobra, no to kończę. Pa, pa.